Dzień dobry, cześć. Nazywam się Aneta Jaworska, jestem psychologiem i na co dzień zajmuję się terapią i edukacją psychologiczną. Prowadzę CentrumPUNKT, lecz co jakiś czas przyciągają mnie nowe punkty na mapie świata. I to jest właśnie mój vlog o podróżach. Przede wszystkim o podróżach w głąb siebie i o odkrywaniu siebie w podróży. Zapraszam dziś na Lofoty. Lofoty to nie jest typowe miejsce na wakacje. To jest raczej surowy świat, który wystawia psychikę na próbę i naprawdę zmusza do konfrontacji ze sobą. Jeśli jest tu coś pewnego, to to, że pewności nie ma żadnej i to, że na przykład pogoda będzie zmieniać się nieustannie. W zasadzie można powiedzieć, że jest stabilna, bo jest stabilnie okropna. My mogliśmy się o tym przekonać zaraz po przeprawie promowej z Bodo. W pełnym słońcu od razu po przypłynięciu wyruszyliśmy, żeby zobaczyć jęzor lodowca. Potem płynęliśmy jeszcze przez jezioro łódką i za chwilę stanęliśmy w strugach lodowatego deszczu w otoczeniu gęstej mgły. No, to miejsce naprawdę uczy pokory. Ja osobiście byłam zadowolona ze spokoju, z jakim to przyjęłam. Nie masz tutaj żadnej kontroli, nie możesz zaplanować żadnego idealnego dnia. Ja myślę, że to jest taka dobra metafora także tego odcinka. Im szybciej zaakceptujemy to, na co nie mamy wpływu, tym szybciej znajdziemy spokój. Ale każdy promień słońca też cieszy i tutaj naprawdę można nauczyć się doceniać małe rzeczy. Po deszczu, tylko po deszczu można zobaczyć tęczę. Deszcz, wiatr, mgła, ale za chwilę wyłania się słońce i odbija w lodowatej wodzie fiordów. Zaraz po pogodzie taką charakterystyczną cechą Lofotów jest zapach. Jest to zapach suszących się ryb, drewniane konstrukcje, na których wiszą tysiące dorszy. To jest widok charakterystyczny dla całych Lofotów, są rozsiane dokładnie wszędzie. Jest to tradycyjna metoda konserwowania ryb, która przetrwała tutaj od stuleci. Te dorsze wiszą na wietrze, schną na zimnym powietrzu przez tygodnie, miesiące. Wszędzie, gdzie spojrzysz, można je wkoło zobaczyć. Te stockfish, suszony dorsz, to jest eksportowy produkt Lofotów na cały świat.
Od stuleci przetrwały też schronienia dla rybaków. Charakterystyczne czerwone domki, też usiane po całych Lofotach i bardzo je charakteryzujące. Domki zwane rorbu dzisiaj są przede wszystkim atrakcją turystyczną, ale setki lat temu były schronieniem dla rybaków. Ich czerwona barwa wynika z tego, że po prostu wtedy była najtańsza, żeby konserwować drewno, a dzisiaj jako charakterystyka Lofotów występuje wszędzie. Te małe czerwone domki na końcu świata zauroczyły mnie naprawdę ogromnie. Nie znajdziesz tutaj jako turysta w tych domkach luksusu, ale za to dają możliwość bycia blisko natury i dają niesamowite widoki na fiordy. Lofoty to jest wspaniałe miejsce dla miłośników wspinaczek górskich czy choćby wędrówek górskich. Krajobraz jest tutaj naprawdę bajkowy, ale to jest mocno złudne, ponieważ skały są bardzo śliskie, nagłe podmuchy wiatru. Ja bym powiedziała, że wędrówka po górach tutaj to jest raczej eksperyment na własnym umyśle, bo najpierw doświadczasz takiej ekscytacji widokiem, ale potem się zastanawiasz, po co ty w zasadzie tutaj idziesz. No, ale dopiero jak dotrzesz i zobaczysz widok na fiordy, a przede wszystkim na lodowce, przez polarne, krystalicznie czyste powietrze, wszystko nabiera sensu. Ja osobiście dla takich momentów podróżuję. Patrzysz na lodowce, na fiordy i czujesz się częścią czegoś znacznie większego i odczuwasz coś wspanialszego niż satysfakcję. Po zejściu z gór także czekają Cię wspaniałe widoki. Lofoty otoczone są Morzem Norweskim, jest to część Oceanu Atlantyckiego. Plaże są fascynujące, chyba przypominają widoki karaibskie. Biały piasek, turkusowa woda, no ale nie daj się zwieść, bo wody tutaj są stosunkowo ciepłe, ale pamiętaj, że to jest nadal Arktyka i kąpiele są tutaj raczej wyzwaniem niż relaksem. Lofoty mają kilka niezwykłych plaż, które dają widoki pocztówkowe.
Tak, chyba się troszeczkę uspokoił wiatr. Nawet nam wychodzi trochę słoneczko. Jesteśmy w miejscowości O i to jest koniec Lofotów.
Na końcu Lofotów znajduje się miasteczko o najkrótszej nazwie świata A. Czytaj O. To jest jak metafora końca świata. Jest to ostatni punkt na mapie Lofotów. Kończą się tutaj drogi, zaczyna się otwarte morze. Znowu ten krajobraz jest zachwycający. Patrząc na ten surowy krajobraz, myślę o tym, jak mało potrzeba człowiekowi do życia.
Nie ma lepszego podsumowania lofockiej przygody jak wizyta w saunie. No, ale jeszcze jakiej saunie? Ja miałam pierwszy raz możliwość być w saunie z takim widokiem. W czasie sztormów tutaj woda z oceanu bije w szybę. Nie miałam tej przyjemności, chociaż miałam na nią nadzieję. Ale widzimy piękne słońce przez szybę i jest to godzina 21, ponieważ jesteśmy tutaj w czasie dnia polarnego. No, do tego powiem, że po wizycie w saunie masz możliwość zanurzyć się w lodowatej wodzie fiordów i to jest niesamowite. Lofoty to na pewno jest miejsce, które wymaga cierpliwości, odporności na kapryśną pogodę. Testuje trochę naszą psychikę, ale potem w zamian za to daje coś nieocenionego. Myśli tutaj nie pędzą, cały umysł zwalnia. Wszystko dzieje się powoli, wszystko ma swój surowy sens.